Dzisiaj to nagranie zaczynamy bardzo poważnie, dlatego założyłem poważne okulary. Proszę Państwa, tego jeszcze u nas nie było. Ba, tego jeszcze nie było w ogóle w świecie sprzedaży urządzeń grzewczych. Już niedługo, bo pierwszego grudnia nastąpi Cyber Monday. A co się wtedy wydarzy? No właśnie, wtedy będziecie mogli zakupić takie urządzenia grzewcze jak na przykład taka oto hybryda, która cena początkowa tej hybrydy będzie pięćdziesiąt procent. Tak, pięćdziesiąt procent ceny, która jest w naszym cenniku na stronie w w w kropka berski kropka p l. pięćdziesiąt procent. Naprawdę takiej sytuacji i jeszcze w Polsce nie było. A oprócz tego będziecie mogli kupić również inne urządzenia grzewcze z różnymi dodatkami. Na przykład dodatkowo będziecie mogli zakupić w cenie cennikowej urządzenia grzewczego razem na przykład z takim dodatkiem jak na przykład grupy pompowe, na przykład moduły internetowe albo panele pokojowe lub taki kocioł, kocioł marki Blaze będziecie mogli kupić naprawdę w cenie takiej, jakiej nie ma nikt w Polsce na rynku. U nikogo innego nie kupicie za takie pieniądze. Więc naprawdę ktoś powie, oszaleliście. Nie. My chcemy po prostu tutaj wam pokazać, że to się da zrobić i to zrobimy. pięćdziesiąt procent na hybrydę, cena początkowa, ale cały regulamin już niedługo będzie dostępny u nas na naszej stronie w w w kropka berski kropka p l w zakładce Cyber Monday, gdzie będziecie mogli dokładnie przeczytać, na jakich zasadach będzie można zakupić u nas urządzenia grzewcze po najniższych praktycznie cenach w Polsce, a może i na świecie. A to wszystko już pierwszego grudnia o godzinie osiemnastej na naszym live'ie. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Dla każdego znajdzie się coś przyjemnego i ciepłego.